Nie ma ktoś ochoty kupić zamku? Zamek krzyżacki na sprzedaż. Proszę bardzo, tu jest tabliczka, że jest na sprzedaż. Teren prywatny. Kurde, posiadać taki zamek i nic w nim nie robić. Szkoda, żeby się niszczył. Spróbuję tam wejść jakoś. Najwyżej mnie ktoś przegoni. Lipa, wszystkie okna są pozabijane dechami od środka. Fajna miejscowa, zobaczcie. Fajnie byłoby tam połazić. Zwłaszcza jak nikogo nie ma. Urbex totalny byłby. Ciekawe, kurde, jak to jest stare. Nie jest jakoś chyba bardzo stare. W internecie żadnej wzmianki nie było, ale spróbuję poszukać jeszcze dokładniej. W każdym razie szkoda, że się wejść nie da. Proszę bardzo, drewniany most z drewnianą nawierzchnią. O, siemanko, mamy kolejny dzień. Obudzili mnie pracownicy, którzy montują ławki, a ja sobie robię śniadanie. Makaron z sosem pieczeniowym, jasnym i makrelą z puszki. Żeby to ugotować, musiałem z powrotem schować się do namiotu, bo wieje 40 km na godzinę. Całą noc mi tak trzepało namiotem, że prawie w ogóle nie spałem.
No to... No i dzisiaj definitywnie muszę dojechać w okolice Braniewa, żeby jutro się wyrobić na pociąg do Gdańska, gdzie jestem umówiony. Biorę się za pałaszowanie. Od samego rana pada deszcz. Świeci słońce i pada deszcz. I to ciągle, także zamiast spakować się w 10 minut zajęło mi to półtorej godziny, bo co minutę zaczynało nagłą ulewą lać i musiałem uciekać pod dach. I zacząłem się już ponownie wkurwiać z rana. A tego wieje taki wiatr, że jak wsiadałem na rower, to mnie przewrócił. No w dupę mać! Jadę z jakąś bluzę może kupię, widziałem tam ciucholand jakiś. Bo jest zimno, strasznie zimno jest. A nie założę bluzki termoaktywnej, bo tylko ją mam do spania, żeby nie przemarznąć w nocy. Dzisiaj w nocy było cholernie zimno. <laughs> Założyłem na siebie wszystko, co miałem. Masakra jakaś. Tak sobie jadę i jadę, no i już sobie myślę, kurde, mam schizy ze zmęczenia. Normalnie czuję rumianek od 300 metrów, cały czas. Patrzę na prawo, a tam całe pole rumianku. <laughs> Proszę bardzo, całe pole rumianku, dlatego czuję rumianek od kilkuset metrów. <laughs> Czyli nie mam schizów. Znaczy może tam trochę mam, ale jeszcze nie aż takie. O. Dotarłem do Górowa Iławskiego. Do Górowa Iławskiego. Trudna nazwa strasznie. No i przerwa na loda. Pozwoliłem sobie wydać 11 zł. Ale po dzisiejszym hardkorowym dniu zasłużyłem na dobrego loda. <laughs> Fajne miasteczko. Spokojne. Takie rynek. Całkiem przyjemny. Posiedzę, odpocznę jeszcze gdzieś w jakiejś ławce w parku i ruszam dalej. Jeszcze zostało mi na dzisiaj do przejechania 51 km. Ma być już praktycznie płasko. Tam podjazdów ma być chyba 120 metrów. Także mam nadzieję, że teren będzie już spoko.
Cześć, właśnie spotkałem na trasie Kaję i mijamy opuszczoną stację kolejową, do której mamy zamiar właśnie wejść. Także co, idziemy. Ale tak naprawdę jak pojechałem w jakąś podróż, no to pojawiło się parę odcinków, a potem przestój.
Mhm.
Więc nie ma jakiegoś, nie ma szału. 600 parę subskrypcji.
Mhm.
Trzeba do następnych drzwi przejść.
Tam dalej już nie Aha. Okej.
Ej, ci kurwo. Dupę, daj fucking bitch. Albo w sumie to przez okno, bo nie widzę drzwi.
Mówisz?
Uważaj tutaj, nie wpadnij.
Dobra, tam jest jakaś dziura, czy coś?
He! Daj rękę. Woohoo!
O.
Taka miejscóweczka.
No.
No gdzie są schody na górę? <clears throat> No nie, nic tylko się wprowadzać, no.
No nie?
<laughs>
Trzypokojowe na sprzedaż.
Tak.
Wynajem.
Stan do remontu.
Tak. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Ej, o, patrz.
Aha.
Może tutaj będzie. Jest klatka schodowa.
Mówisz, że wypijemy na górę?
Pewnie. <laughs> Jeszcze piwnice są, ale czołówka by się przydała.
No tak.
Nie jest takie stare, żeby... Proszę bardzo. Schowki. Wczoraj próbowałem się dostać do zamku
No.
krzyżackiego w Brani, coś na B, jakaś miejscowość.
Aha.
Tak, no nie dało się nigdzie wejść. Też przyjechało czterech chłopaków przyjechało.
Aha.
Też tam próbowali wejść.
I też mi się nie udało.
No i też lipa. Chociaż oni jeszcze zostali, może coś tam kombinowali, bo chcieli po rynnie chcieli wchodzić.
Aha. Idziemy na górę jeszcze.
No to też kurczę ambitnie.
Nie. <laughs> O, proszę. A to ten budynek ma przynajmniej 100 lat. Dupę, sukę, blać. Hej, kurwa. O! O! Uważaj na podłogę.
No właśnie.
Ho, ho! Jest tu kto? Nie ma.
<laughs> No, najlepiej było, jakby ktoś tak powiedział. Nie ma kuwa!
Co im po domu łazicie?
Właśnie. No mam gości! No dobrze, fajnie, że ja zrobię też jakieś zdjęcie. Chociaż z tego chyba.
Fajne miejsce.
A potem... Co ja zrobię później?
Pod kapelusz. Zobaczcie, przypamiętał się do nas kot i schował się pod kapelusz. Kici, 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 kici.
Naprawdę?
Wszedł na ukulele. <laughs> Także taki kocur. Kici, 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 kici. No i dotarłem z Kają do Braniewa. Siedzimy właśnie w restauracji. Mamy zamiar sobie wypić jakieś dobre lokalne piwo, ze względu, że w Braniewie jest oczywiście lokalny browar Braniewo. Tutaj stoją nasze rowerki i jedziemy dzisiaj dalej w środku Nowej Pasłęki, która jest to już miasteczko nad Zalewem Wiślanym i prawdopodobnie będziemy dzisiaj nocować gdzieś <laughs> nad morzem, można powiedzieć, na plaży, bądź jeśli po drodze znajdziemy miejscówkę nad rzeką Pasłęka. Także wszystko się zobaczy. Bardzo dobry dzień. Nie zapowiadał się taki. Dobrze, że nie pojechałem pociągiem, tak jak chciałem to zrobić, bo inaczej byśmy się nie spotkali. No i nie byłby taki fajny dzień. A tak to bardzo miły dzień. Jutro kolejny. Ha. I tak. A zaraz będzie piwko. Ja jestem bardzo zmęczony od mówienia kilka godzin cały czas. Od rozmawiania. Strasznie mi zaschło w ustach. W ogóle usta mam straszne. Mam tak spękane usta, że to się w głowie nie mieści. Więc piwko to jest to, co teraz wejdzie idealnie. O! O! I jeszcze 10-15 km przed nami. I będzie można rozbijać obóz.
Ziemię.
Udało się dojechać do morza.
Uhu! A nie widać mnie.
Zalew Wiślany, przywitaj się.
<laughs> Yeah, udało nam się!
Także zrobiliśmy to, mam za sobą kilometrów, nie powiem ile dokładnie, ale pewnie z 1800. No i tutaj praktycznie się kończy Green Velo. <laughs> I mamy morze, ale wieje od niego jak diabli.
Tak? Ci wieje, mi nie wieje, bo ty masz mniej ubrań na sobie. Jestem lepiej przygotowany.